Witajcie skarbuszki! Dzisiaj nagrałem kozacki odcineczek z profesorem Skybase'ów, czyli oczywiście ze Smartim. Film polega na tym, że brałem prywatne lekcje na temat budowania Skybase'ów od samego mistrza. Dzielnie sobie robiłem notatki, notowałem i mam nadzieję, że jakąś wiedzę wyniosłem z jego kursów i nie zawiodę Smartiego. Pamiętajcie jeszcze o wpisaniu mojego kodziku w sklepie, bo jeżeli będzie dwa i pół tysiąca wspierających na kodzie, to robię sobie dwa tatuaże i jeden wybieracie wy, widzowie. Także wpisujcie kodzik, a ja zapraszam was do oglądania. Jak pamiętacie, posiadam fotel od firmy Diablo. Firmy numer jeden w całej Europie, jeżeli chodzi o fotele dla graczy. Moim zdaniem fotel jest bajerancki i nie zamieniłbym go na żaden inny. Przypomnę jeszcze, żebyście dali znać, jaki to wam fotel się najbardziej podoba i który wam przypadł do gustu, bo mi najbardziej X-Ray. Zajrzyjcie też do opisu, bo tam macie wszystkie linki, a ja już wam nie przedłużam i zapraszam was do materiału. I to całkiem sporo ich leci.
Ty, ale tu leci osób. Ja nie wiem skąd. Bo my się spóźniliśmy na tartak.
No.
Ale tu jest... Ja myślałem, że tu będzie pustka.
Ja tak samo, a tu dużo ekipy poleciało, kilka osób właśnie. Okej, widzę jednych typów, ale myślę, że tragedii nie powinno być.
Dobra.
Nie no, panie Smart, jak mi legendarny Scar leci ze skrzynki, to jest już nie ten teges.
Serio?
<laughs> No.
Nie, no nie wierzę. Ja gram arenki, ostatnio tryharduję. I w stu meczach mi nie potrafi jedna fioletowa pompa wylecieć. Ty, typa mam. Za nami.
Biegnę, biegnę. A, ale ja go trafić nie mogę.
Padnie. <laughs>
Dobra. Pum, pum. Okej.
Dobra, gdzie są jego ziomki? Nie no, na brak osób tu nie możemy narzekać, nie? Ale...
Mhm. O, o, o! Obok mnie, obok mnie jest.
Masz kogoś? Dobra, lecę.
Agent. Gdzie on zwiał?
Na dole.
On tu gdzieś w domku kampi.
sześćdziesiąt mniej.
Właśnie. Dobra, pięknie.
Leży.
No pięknie, dobra.
Dobra, jeszcze jeden.
Już biegnę.
Ty. Naspidowany, ale leży.
No kurde, dobra. Łatwiu, niu, niu, niu. Mhm, panie Smarty, ma, masz może jakieś... O, biegnie, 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 biegnie z S.
Dobra.
O nie!
Nie, tańczę! Co się stało? Nie, dobra. Ty, co jest?
Przypał jest, przypał, przypał, przypał.
Gdzie on jest? Aha.
Nie, dziabnął mnie! Aj, tutaj na dole. No nie, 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 aj, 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 amatora.
Dobra, pięć H P. Nie, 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 no nie wierzę. No nie wierzę, dramat, to jest dramat.
Ale że my co miejscówę czyścimy i przylatuje jakiś ostatni go...
Cało, ta.
Co jest?
Zobacz to, weź, bo mi F P S-y pospadały. Weź. Masz.
O kurczę. Bardzo dziękuję.
Zobacz.
O, nawet bouncepady mamy.
Serio? O, to kozacko.
Mhm.
No poduchy by się... Jeszcze masz... O. Tutaj i tutaj za jakie zaopatrzenie od razu. Profesjonalne.
No kurczę. Jak z profesorem się gra, no to tak jest.
<laughs>
El profesor.
Ty, ale faktycznie takie duo musimy częściej, bo ty ostatnio Skara, teraz ja złota pompka. Dobra, jeszcze tylko poduchy znaleźć i będę szczęśliwym człowiekiem.
Nie no, tutaj ta miejscówka to jest cudowna, ja już mam prawie tysiąc drewna.
Tak, tutaj drewienko to jest na easy i jeszcze metalu jest kupa.
Mhm.
O, tutaj pięćset metalu się wyciąga na lajcie. Nie no, ta miejscówka jest og- ogólnie, jeżeli chodzi o matce, chyba najlepsza. Nie mam tej pewności, ale tak, jak, jak mam robić skybase'a, to zawsze tutaj latam. Ja jakoś tak już się przyzwyczaiłem też.
Okej.
O, rybki jakieś możemy jeszcze złapać po drodze, to by się przydało. O, jak jeszcze bandażownica by była, to już by był mm, lux skybase po prostu. Nas trochę strefa obije, no.
Jak Smarty tak mówi, to tak jest, tak musi być.
Do, obiecuję, obiecuję. Coś znajdziemy tu zaraz. Albo bandażownica, albo poduchy.
Dobra, to ja już... <gasps> Strefa.
No, no, no.
Ja tu łowię te dorsze.
Dobra.
Nie? Zobaczymy, czy coś fajnego wypadnie.
Ty, ja bym zrobił jakiś opening skrzynki, ale żadnej nie ma.
Okej. Ale bydlaka teraz łowiłem, dobra.
<laughs> Dobra, lecę. Słuchaj, bo będzie problem, żeby dojść do strefy teraz.
Tutaj jest ta termiczna.
<laughs>
Ja to jakieś bugi bomby chcę jeść, no nie wierzę. O, no tak, uleczyło, no. Nie no, rybki od Smartiego są najlepsze.
Ty, czy my do, dojdziemy do... Tu jest ognisko, na pewno się uleczymy, ale następna strefa to będzie dramat.
Musimy furkę skroić, Smarty.
Ta, o, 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 to jest dobry pomysł, no.
O, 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 o.
Dawaj po fury, ja po o, banspady.
Dobra, dobra. O, dziękuję ślicznie.
Dobra, już mamy pusto. Wsiadam, wsiadam, wsiadam.
O, chyba tak. O, strzelają się przed nami. Po lewej.
Ty, no nie wierzę. Dobra, musimy...
Na N trzydzieści.
To po cichu, to po cichu. Teraz kuta banda, Mission Impossible. No idź do strefy, przecież cię obijecie za chwilę. No, ładują się ostro, no.
Dobra, oni się tutaj bawią.
Trzeba, potrze- trzeba przeczekać ich. Wiesz co, chodź, pójdziemy na lewo.
Dobra, dobra.
Dobra, oni się strzelają, wiesz co, chodź, zacznę budować.
Okej, okej, idę, idę, idę.
Jest ryzyko, ale bez ryzyka nie ma zabawy.
Oj, tak.
Ciśniemy.
Oni ślepi na pewno będą. Uuu.
Mam nadzieję. Bo tutaj...
Dobra, czyli...
No właśnie.
Czyli tutaj Smarty w górę zawsze trzeba połówką schodów.
Profesjonalny skybase idzie.
Dobra, będę pamiętał.
Znaczy polecam, polecam, no tutaj korepetycję zapisuj od razu.
Ja notuję wszystko!
Yy, no, mam nadzieję.
Ja wszystko notuję.
Mam nadzieję, bo kebaba uczę pół roku już skybase'ów robić, a i tak amator jest taki, że od czwartej strefy zaczyna. Także nie, nie polecam tego ucznia, naprawdę.
<chuckles>
Dobra, dobra, tutaj nalajcie. Powin... Powinniśmy mieć full matsów w ogóle ogólnie. Jeżeli miałeś tysiaka drewna, to nalajcie, może potem...
Tak, tak.
O, czekaj, czekaj, o! Bo problem by był. Dobra.
U, czyli trzeba tu zawsze ostrożnie, dobra.
Ta, sky limicik. Zobacz i zobacz.
<chuckles>
Jest ładnie?
To ta mapa tak pięknie wygląda stąd, mm, nie wiedziałem.
Ta, widzisz? Zobacz. Moż, no, można się w Fortnite zakochać na nowo.
No, na nowo, kurde, te góry, Smarty.
<laughs> Ty, za, pod nami są, są. Dwa, dwa knuciksy chyba. Tylko nie...
Smarty, ja ci powiem, jeszcze nikt mi tak mapy nigdy ładnie nie pokazał jak ty. <chuckles>
<laughs> Ty, ty, ty mnie tak nie, nie podrywaj, bo ja się zarumienię za chwilę.
<laughs>
Nie, on do tych dwóch ziomków, dobra, no, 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 oni się tam biją.
Oni tam pływają. Tak, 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 no, no, no.
Bardzo dobrze, niech będą zajęci.
Właśnie.
Dobra, zaczynam budować dalej. Bo do strefy kawałek mamy.
Dobra. Czekaj, zapiszę sobie budować dalej, bo dobra, już zapisane.
Tak, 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 zapisuj, zapisuj. Bo strefa, no.
No dobra.
Ty, dobra, nie, nie kolapsują, już myślałem, że kolapsują.
Smarty, już mamy top dziesięć, to już jest sukces. To jest sukces.
Nie, no to ja, ja myślę, że tu będzie win. Ja myślę, że z tego będzie win na bank.
No i o to chodzi.
Zobacz, czy to się uda. Ale serio mówię, bez kappy, to będzie win.
U, tutaj zakręt, okej.
Mały zakręcik, tak. Dobra.
O, dobra. Ja tu notuję, że zakręty trzeba robić. Okej, robić zakręty.
Tak, czasami tak. Bliżej do strefy, żeby było, no.
Mhm.
Ty, helikopterem ktoś leci, no nie wierzę. To jest najgorsze, ja zapomniałem, że na, na solówkach helikoptery są. Pamiętaj, banspady w gotowości.
Oj, no racja, racja, racja. Dobrze. Wszystko jest gotowe.
Dobra, i budujemy się, zobacz, nie bez powodu, bo mamy banspady, a banspady zawsze ryzykowne, nie?
Mhm, a tu rzeczkę mamy, no, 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 o.
Mogą... I właśnie, i właśnie tutaj, prościutko nad rzeczkę.
Nie no. Smarty to jest jednak naprawdę mistrzuniem.
I Q, I Q, to pamiętajcie. To z kepciem takiego skybase'a nie zrobicie. Zobacz.
Kebcio amator, no.
Armatore to jest, armatore, el armatore. Chodź bliżej. Łe!
O.
Łe! Ty, co ona tak... Aha. Na minimapie, niby jesteśmy na strefie, granicy strefy, a jesteśmy kupę dalej.
No. No bez kitu.
No. I tutaj...
To tak niezły dalej, nieźle dalej, no.
No, no jest, jest. Trzeba zawsze mieć to na względzie. I tutaj prawdopodobnie ta strefa...
Mhm.
<gasps> Kolapsują, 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 kolapsują!
O nie, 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 nie! Nie!
Nie! Dobra, odbiłem się na banspadzie.
Spadłem! O nie!
Nie, dobra, nie. Czekaj, banspad, pamiętaj banspad.
Dobra, ja żyję, ja żyję, ja żyję.
W razie czego? O! Zauważyli, dobra, dobrze, że rzeczkę postawiłem, bo bym na bank kostkę skręcił.
Dobra. O, dziękuję ślicznie, bardzo, bardzo ślicznie.
Trzymaj, jeszcze cię podleczę trochę. Dobra. Ale win musi być zrobiony, co?
No oni guza szukają, ewidentnie.
Ta.
O, no co?
Uuu,
Ale że, ale dinga dostałem niezłego, masakra jakaś.
Nie, dobra, będą podjeżdżać chyba, co?
Podjeżdżają, podjeżdżają, ajajajajaj.
Łe! A, skubaniec, no! Mówiłem T T V jakiś, mówiłem, że Stream Sniper, od razu mówiłem.
Ajajajajajajaj. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcineczku. Jeżeli ten odcinek się wam spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Oczywiście wpadnijcie do Smartiego, link macie w opisie. Ja ci, Smarty, bardzo dziękuję za, poświe- za poświęconą lekcję.
<laughs> To ja dzięki za gierki. Kozacko się grało.
Ja teraz jestem, wychodzę tak bogaty w wiedzę, że ja teraz będę cały czas Skybase'y budował.
Tak. Notatki pilnuj, żeby nie zgubić tylko.
Smarty, ja je od razu do sejfu wkładam, żeby nikt ich nie zwędził, ani niepożądane dłonie się nie trafiły.
No. No i... I to mi się podoba. I tym pozytywnym akcentem się żegnamy na dzisiaj.
Oj tak.
Dzisiaj.
Do usłyszenia i cześć widzowie.
Cześć!